Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek Zoo Tycoon. Pod poprzednim filmikiem pytałam was o to, jaką chcecie kontynuację, czy chcecie nowe zoo, czy może tryb, jakiś właśnie tryb z nowym zoo, czy w ogóle tak jak było, tylko po prostu od nowa. I zdecydowaliście, znaczy zdecydowana większość z was chciała, abym nagrała tryb wyzwania od samego początku. I jak wiecie, ja jestem lamą w takie gry, a że tryb wyzwania jest dość trudny, może być zabawnie <laughs> i pewnie będziecie się nudzić też przez większość czasu, bo żeby zarobić na jakieś zwierzę, to naprawdę trzeba się tutaj wysilić, ale skoro chcecie, to tak zrobimy. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i ja jeszcze Wam tutaj szybko przeczytam co i jak. Tutaj są właśnie tryb szkoleniowy, tryb swobodny, tryb wyzwania oraz tryb kampanii. Wy zagłosowaliście za trybem wyzwania i w tym trybie oto właśnie czytam. W trybie wyzwania możesz grać w sieci i wspólnie tworzyć ogrody zoologiczne nawet z trzema znajomymi. Do dyspozycji masz ograniczone fundusze i twoim zadaniem jest tworzenie zoo według własnego uznania oraz przezwyciężenie różnych problemów związanych z zarządzaniem zoo. <clears throat> Możesz udowodnić, że jesteś świetnym menadżerem zoo. Zaszalej! My sobie to weźmiemy i słuchajcie, z góry Was przepraszam za moją chrypkę. Naprawdę jest mi ciężko to powstrzymać. Okej, mamy tutaj coś takiego. Azja. Azyl dla... Ameryka Północna. A ja Azja, a to jest azyl. Azyl dla zwierząt na Alasce. Okej. Ameryka Północna. Zoo na hawajskiej plaży. Japońskie zoo miejskie. Rezerwat dla zwierząt w australijskim bla, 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 interiorze. Okej. <laughs> Rezerwat dzikiej przyrody, zoo skandynawskie, alpejskie. Słuchajcie, nie wiem. Zoo miejskie w Meksyku. Nie, nie. Na Alasce, na hawajskiej plaży. Słuchajcie, to brzmi tak fajnie, niezimowo, a tutaj idzie zima. Weźmy sobie Hawaje. A co tam?
<coughs> Jej! I otóż to, zaczynamy nasze zoo. Czekajcie, tutaj jest nasza bohaterka, ona jest jedna we wszystkich moich grach. Czekajcie, oddalę. Tak to wygląda. Jest zupełnie puste. Nie masz aktywnych celów wyzwań, bo tu będą wyzwania właśnie, którym ciężko jest podołać. Chodzi o rozmnażanie zwierząt i tak dalej. No to co? Stawiamy, czekajcie, bo chciałam jeszcze tutaj stanąć postacią właśnie i zobaczyć, jak to tam wygląda. Wow, fajny ten. Fajny klimat. Zobaczcie. Podoba mi się. Więcej trybów wyzwań, ogólnie miejsc, gdzie można w to grać, odblokowuje się oczywiście poprzez robienie kampanii. Dobra, słuchajcie, postawmy coś. Myślę, że możemy zacząć od punktu obsługi. Przekąski i napoje. Stoisko z napojami bezbąbelkowymi. Jak to się odwracało? Tak, okej, dawno w to nie grałam, musicie mi trochę wybaczyć. Myślę, że moglibyśmy to gdzieś tak dalej postawić, żeby to nie było takie za bardzo skupione. Aha, o, będzie droga, okej. <clears throat> I z drugiej strony, słuchajcie, coś z jedzeniem. Co wy na to? Punkt obsługi, przekąski i napoje. Bar hamburgerowy. Okej. Tak, żeby, muszę to oddalić, słuchajcie, żeby to widzieć, jak równo zrobić. A, kamero! Okej. Słuchajcie, tak będzie dobrze? Trochę za daleko. Przeniesiemy, bo musi być ładnie. Przenieś. Troszeczkę bliżej, ale nie aż tak. O.
23 tysiaki i tak na razie umiarkowanie, bo słuchajcie, potrzeba nam zwierzaczków, a pierwszymi... W ogóle muszę sprawdzić, czy my mamy jakieś. Nie sprawdzę, póki nie wstawię ekspozycji. To jest właśnie to. Skała z tropików. Mini ekspozycja. Właśnie, słuchajcie, wstawmy mini ekspozycję tak na sam środek. Chociaż czy nie, to nie będzie tak. Tak, i tu wtedy tu po boku wstawimy jakieś zwierzątko i tutaj. Tak, tak, tak będzie chyba dobrze. Weźmy tak, żeby ta dróżka się taka prosta zrobiła. Rozumiem, że tak się nie da. Dobrze, niech jest tak. Kurczę, nie, to jest tak krzywo. Byśmy musieli to odwrócić, żeby ta skałka była tak w tą stronę. O tak. Wiecie, co mi chodzi, żeby ta... Czekajcie, teraz sprawdzę, czy na pewno. O, tak mniej więcej właśnie może być. Dobrze, zwierzątka. Zaadoptuj zwierzę i mogę tylko lemury na razie. Właśnie, bo tamto jest od levelu drugiego. Lemur Katta. Yumiko, Konstantin, Cupcake. Cupcake! O, Brian i Storm. Weźmy sobie <laughs> ją. Storm, tak? <clears throat> Zwierzątka. O! Zaadoptuj nowe zwierzę. I weźmy sobie Briana. Okej, na razie weźmiemy dwie, tu powinny wystarczyć. Pokażcie się. <laughs> Okej, później sobie popatrzymy, bo tutaj musimy uważać na to właśnie, żeby nam zoo nie kaputnęło. Słuchajcie, chciałabym wstawić też kogoś, kto będzie tym zoo zarządzał. Gdzieś myślę, nie, poczekajcie, ja tu wstawię sobie najpierw tak, ekspozycja. Wstawmy najpierw coś takiego, lasy strefy umiarkowanej. Mały niech będzie. <clears throat> Później postaram się to pozmieniać na większe. Chcę, żeby to zoo właśnie było takie troszeczkę rozleglejsze.
Bo tamto nasze poprzednie było bardzo ciasne. O tak, a tu ludzie będą... Jej! Drugi poziom! Waran nilowy, żyrafa siatkowana, platforma fragment schronień, liściasty tunel, centrum aktywności. Ojej, ojej, ojej. Się odblokowało. Treser lemurków. Kawiarnia. Jezu, zobaczcie, ile nam się tu poodblokowywało. I tutaj dekoracje do poziomów drugich możemy poulepszać. A, to wszystko pieniążki. Okej. Jezu, jak mi się podoba ten klimat tu. Zobaczcie te cienie. No pięknie to wygląda. Słuchajcie, to jest mały las strefy umiarkowanej i chciałabym coś z dekoracji tu powstawiać. Dekoracja, krajobraz i tu. Możemy wszcząć badania i nad tym też. Aha, mogę albo nad tym, albo nad tym. Okej, poczekamy. Mała skała z lasu strefy umiarkowanej. No dobrze, wstawimy ją gdzieś właśnie tak, żeby, rozumiecie, o co mi chodzi, żeby wokół tej właśnie tego wybiegu było ładnie ozdobione tym klimatem. Wtedy myślę, tak się wpasuje w to wszystko. Kupmy. Jej! O, tak właśnie o to mi chodziło. Teraz jeszcze jedno. Dekoracja. Krajobraz. Tu. Weźmiemy też... Ojej, ojej, co to za ścinka była? Nie, my to chyba mamy. <clears throat> Ojejku, wybaczcie. To poczekam, aż się to zrobi. Nie, wzięliśmy małe drzewo z lasu strefy umiarkowanej. Przecież zrobiłam badania nad tym. Duża skała z lasu strefy umiarkowanej. Już teraz zgłupiałam, nie wiem, co wzięłam. No nic, dobra, weźmy to. Ojej, to jest naprawdę duże. Czekajcie, tak blisko, żeby było. O! O, słuchajcie, ja się tu przejdę, żeby zobaczyć, jak to... O, to mi chodziło właśnie. Zobaczcie, jak to wygląda. Po prostu chodzi o to, żeby tu był ten klimat z tych lasów umiarkowanych. Tu dzieciaki biegają, nie ma jeszcze zwierząt. Nie ma, wypad. <laughs> Wypad. Dobra, to co, może weźmy jakieś zwierzę. Zaadoptuj nowe zwierzę. Weźmy sobie, myślę, żyrafy, skoro można. Ale tereny trawiaste, no właśnie. Sawanna. I tutaj lasy umiarkowane ma na jedną tą, to nie możemy tego.
A antylopki jakieś? Sawanna? Nie, zobaczcie. Lasy strefy umiarkowanej mają na samym końcu. Lasy strefy umiarkowanej. Nie mam nic takiego, co by pasowało tutaj tym zwierzakom. Chyba żebyśmy musieli wejść. O, to kupmy niedźwiedzia. Kupmy na przykład za 12 tysięcy i nam starczy tylko na jednego. <clears throat> To ona jest za 4800. I jeszcze jednego. Starczy nam w ogóle. Niedźwiedzie. 15 tysięcy, 15, 4800, Alicja, ale to nie będzie samca. Dobra, wiecie co? Kupię go za 12 tysięcy i zostało nam bardzo mało, ale chyba nam to urośnie, jak myślicie? <laughs> Ja cię kręcę. Dobra, i tu chciałam postawić drugie, ale musimy poczekać, aż nam się troszkę pieniążków uzbiera, bo coś czuję, że to nie będzie kolorowe. Pokaż się, miś, pokaż się. Bo jeszcze musimy im zrobić elementy ekspozycji. Pamiętajcie o tym, że one muszą coś jeść. A ja na razie nic nie zrobiłam. Jaki słodziak! Dobra. Elementy ekspozycji. Nie interakcje, bo nas na to nie stać. Dajcie tu, utwórz. Stanowisko do karmienia z mięsem. To lwy, tygrysy, niedźwiedzie. Okej. Możemy to ulepszyć. Tak. Opieka nad zwierzętami, ale to następne. I tutaj co postawimy? Wszystkie zwierzęta. Właśnie, bo to do mycia, żeby nie były brudne. O, no proszę, sława zoo wzrosła. Jej! O, archiw! Zdobywca nagród! Wow! Średnia skała sawanny. Ojej, ojej, boa dusiciel. Centrum hodowlane. O, czyli mogę już sobie ten rozmnażać, tak jakby. Baribal, słoń afrykański, lew berberyjski, średnie tropiki, średnia sawanna. O, i fajnie, że te średnie się podblokowywały. Fajnie, fajnie. Dobra, okej, kontynuuj. Co ja tu miałam zrobić? Aha, to do mycia. Weźmy im z łosiem, bo to się kojarzy z niedźwiedziem i możemy to od razu ulepszyć. Znaczy nie wiem, czy wam się kojarzą niedźwiedzie z łosiem, ale wiecie, to z lasu, to z lasu. <laughs> Okej, nieważne. <clears throat> Co tutaj jeszcze jest? Nie, nic więcej takiego nie ma. Poczekajcie chwilkę, za moment wrócę.
Okej, wybaczcie, już jestem. Co my tu mieliśmy zrobić? Aha, no na razie nic. Słuchajcie, jeszcze tak, tutaj muszę wejść. Pewnie już mają kupę. No jasne, trzeba im posprzątać. Jedną miały na razie, wow. <laughs> 609 podwójnie nam rośnie, tak? Czyli nie jest najgorzej. Ja nie wiem, w jakiej cenie jest tutaj właśnie ta opieka nad zwierzętami, bo chciałabym ją tu gdzieś postawić. Punkt obsługi, obiekt. Toalety, ojej, to jest bardzo ważne. Toalety są bardzo ważne. Kurczę, gdzie by je tu postawić? Myślę, że tak jedna i druga tak gdzieś obok zaraz wyżywienia. <laughs> Okej, czyli ona nie jest aż tak droga. Na razie nie będę tego ulepszać, żeby nie tracić pieniędzy. I tutaj tak samo. Obiekt, toaleta. Okej. Pokażcie tak z góry, jak to wygląda. No tak, nie najgorzej. <laughs> Na razie nic tu nie ma, jest pusto. Dobra, teraz tak, jeszcze raz. Punkt obsługi. Rozrywka, nie bardzo. Właśnie mi chodziło o obiekt. Biuro konserwatora, właśnie to jest to. Nie, tego na razie nie potrzebujemy. Punkt obsługi. Chodźcie, damy im rozrywkę, jeśli nas stać. Sklep z maskotkami. Lew maskotka. Trener lemurów. Wiecie co? Nie, weźmiemy lew maskotka i go gdzieś tutaj wstawimy, tak żeby się podział... Nie, tu miał być wybieg. No to tak tutaj, myślę. Czekajcie. Nie, nie, nie w tą stronę. Tak, żeby ten obrazeczek był tak bardziej... O, tak. Okej, mamy to. Uff, dobra, słuchajcie, 1500 osób jest. Ulepszymy to. A, za mało pieniędzy. Jej, czwarty poziom. Jest biuro konserwatora. Świetnie. Czekajcie, przybijemy pionę. Ho, ho, ho. Zawsze to robię. No, przepraszam paro ludzi, która tu stoi. Interakcja. Piona! Zobaczcie, ile ludzi się tu zebrało od razu. Ja cię. Okej. Taki ładny klimat.
Dobra. To co tu mamy? Jeszcze byśmy właśnie te biuro konserwatora. I już zerkam, za ile ono jest. I chciałam je tutaj na środeczek właśnie tak rzucić. <clears throat> Obiekt. Biuro konserwatora 500. Dobra, najpierw zaczniemy badania. Czekajcie, bo mi gdzieś tutaj telefon. <clears throat> Ojej, to będzie tak długo się badać? <gasps> Dobrze, to poczekamy. Poczekamy, aż się to zrobi i idziemy do naszych niedźwiadków, trochę je poobserwować. <gasps> Kupa! Trzeba posprzątać. Pokażcie się tak jeszcze raz. Jeśli macie jakieś pomysły na imiona dla zwierząt... Dlaczego? Zadowolenie ze schronienia. Dlaczego? Co mi się tu pojawiło? No co wy? <laughs> Teraz mi takie coś wyskakuje. Hej, przepraszam was. Xbox czasami tak ma, że sam nagrywa coś. Ale czemu ten... Aha, bo to te... Ale nie, no zobaczcie, zadowolenie ze środowiska. Dlaczego? Będę musiała zobaczyć, o co chodzi. Tu jeszcze raz szybko kubkę posprzątam, bo na pewno jest. Tak. Okej. Obiekt jest już. Okej. 500. Spoko, nie jest takie złe. I ten konserwator będzie mi tutaj czyścił. Czyścił zoo. Szkoda, że tutaj samemu... O, było równo. Szkoda, że tutaj samemu dróg nie można tworzyć. <clears throat> Bo zatrudnij personel. Mark. Mark ma dużo gwiazdek. A, za mało pieniędzy. 1300 muszę mieć. A na nich tylko po 100. Dobra, to weźmy jego. <clears throat> Wybaczcie mi, naprawdę. Wyszkól do poziomu trzeciego, ale nie mam kasy. Zaraz będę miała zresztą. Ho, ho, ho. Czekamy. 56, 60, 70, 80 i będę na 0. Uuu. Tadam! Okej, on tam będzie sprzątał w takim razie. No i co? Myślę, że to na tyle w tym odcinku, bo teraz będziemy pieniążki zbierać. Na nic jeszcze nie mamy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście jak zwykle pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. Piszcie nad imionami, bo właśnie ja tutaj będę na pewno im zmieniać te imię. Napiszcie na przykład, że lemur, myślnik i imię, tak? I sobie te najładniejsze powybieram. Albo te, które będą miały najwięcej łapek w górę.
Jakie to jest słodkie. Tak, więc pamiętajcie o łapkach, o komentarzach, tak jak już mówiłam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!